Dobry wieczór, kochani. Dobry wieczór. <laughs> Kłaniam się tak wieczorową porą. Kłaniam się niziutko i witam Was serdecznie. Dobry wieczór. Na zewnątrz już zbyt ciemno, żeby nagrywać, a ja się chciałam z Wami podzielić tym, co mi w sercu gra. <laughs> Zrobiłam małą retrospekcję, wrzuciłam mój, moje nagranie na temat z dwa tysiące osiemnastego roku, na temat koloru niebieskiego. I tak obejrzałam i mówię, wow, ale byłam przygotowana. Czy teraz jestem nieprzygotowana? Nie, kochani, ja teraz się tak jakoś inaczej dzielę z wami. To takie moje spostrzeżenie oczywiście. Bo staranie, co to jest staranie? Dobrymi, że tak powiem, staraniem to jest, jak to jest? E, dobrym staraniem to jest piekło wybrukowane. Czy to dobrze pamiętam? <laughs> Tak, to nie ma się co starać, tylko trzeba pracować. <laughs> Witam cały świat. Witam od Sydney do Ełku. Witam Joanny, witam Justynki, witam moje kochane Mariole, Dorotkę, witam Magdalenę, Basię, Barbarę, Barbara Tomaszewska, halo, halo. Sylwusiu, witaj moja zielona wróżko, witaj Anusiu, witajcie kochane panie, witajcie szanowni panowie. Witam Izabelę i Dariusza, witam wszystkich. Sylwusiu, pozdrowienia dla i ukłony dla szanownego męża. Anusiu oczywiście też dla szanownego małżonka, wszystkiego najlepszego. Panowie, jeśli już mnie oglądacie, jeszcze z paniami, wow, jakże mi jest przyjemnie. No, mojego sąsiada z szanowną małżonką witam, witam Aci. <laughs> Bardzo miły by ten, był ten mail, że <laughs> jeżeli będziecie koło nas jechać i nie wstąpicie na kawę. <laughs> A wiesz, jak jechaliśmy i był kierunkowskaz na twoją miejscowość, mówimy, o, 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 to tu Aci mieszka. <laughs> Ale to tak nieoczekiwanie, ale to piękne, piękne, słuchajcie, bo to o to chodzi, żebyśmy radowali się, żebyśmy się cieszyli swoim towarzystwem. Ale z czym do Was, kochani, dzisiaj przyszłam? Dziękuję za to piękne pytanie. Czy jest Pani spełniona? No wow, to takie było pytanie rewolucyjne. Bo ja sobie tak myślę, kochani, no wow, tyle życia przeżyłam, czy ja jestem spełniona? Ale myślę, myślę, że to spełnienie to jest tak na każdym etapie życia. I jak poszłam do szkoły i napisałam dyktando na pięć, bo w końcu udało mi się słowo nauczycielka, było to chyba druga klasa podstawówki lub trzecia, napisać bezbłędnie i dostać piątkę z dyktanda. Jaka ja byłam spełniona.
No wow, taką wiedzę posiadam, <laughs> prawda? Spojrzenie z perspektywy całej reszty dalszego życia. Ale dobrze, przyszły egzaminy, przyszedł koniec podstawówki, znaczy może te egzaminy wtedy inaczej to wyglądało, ale zakończenie szkoły podstawowej. No ja jeszcze miałam egzaminy do liceum, zdałam egzamin do liceum, później matura. I gdy już zobaczyłam te wyniki na ścianie, na drzwiach, tak imię, nazwisko, wow, zdana matura, jaka ja byłam spełniona, tyle nauki za mną. Później w życiu osobistym, gdy urodziłam syna, wow, ale byłam spełniona. Tak się poczułam, Boże, to taka rola kobiety, prawda? No bo przecież wszyscy z matki i ojca pochodzimy, no nie ma inaczej, tak to wychodzi. Tak to ten świat nasz się powiększa i idzie dalej, idzie dalej, następne pokolenia są. Byłam spełniona. Później, kochani, posłuchajcie, jak ja na uczelni dostałam z matematyki piątkę. Ależ byłam spełniona. Do dziś nie wiemy. <laughs> Nie, mieliśmy niesamowitą panią profesor, ta, ta, która wykładała, wykładowczynię. No, to była babeczka marzenie. Ona umiała matematykę, ona rozumiała matematykę, umiała przekazać. Także jak w liceum miałam czwórkę, to na studiach mam piątkę. Także byłam spełniona. Ja już nie mówię teraz o innych, ale to, co mi teraz tak przychodzi na tym etapie, w tym momencie z tego spojrzenia, te moje spełnienia. No i teraz, czy jestem spełniona? W międzyczasie były różne zadania, prace, wykonanie, oczywiście. Gdy kiedyś, jak to był taki chyba dziewięćdziesiąty czwarty rok, może nie, nie, dziewięćdziesiąty piąty, troszeczkę dalej, przepraszam, dziewięćdziesiąty może siódmy. I robiliśmy, przygotowaliśmy gazetkę do makro, a tych makr było chyba wtedy ze siedem. Posłuchajcie, to dwa tygodnie trwała ta promocja i to było moje zadanie osobiste do wykonania. Schudłam pięć kilo, ale jak się pozytywnie to wszystko zamknęło, naprawdę z dużym sukcesem, to takie spełnienie niesamowite. Bo czy to jest duma? Nie, nie, nie. Spełnienie, takie zadowolenie z głębi serca. I teraz, gdy jestem za granicą i dostaję zadanie, pracę, mimo obcego języka, i uda mi się wykonać i cieszą się moi, moi koledzy, koleżanki, że to tak, jak to nie to, że nawet mi wyszło, ale okej, zadanie, tak powiem, zamknięte.
Jestem spełniona, ale czy siedząc rano na balkonie z mężem, pijąc wspólnie kawę, czy jestem spełniona? Jestem spełniona. I zobaczcie, do tego spełnienia potrzebni nam są inni ludzie. Czy sami z siebie jesteśmy spełnieni? Aż tak? Myślę, że na pewno. Ale o, zobaczcie, jak to gorąco dzisiaj. Upał, aż czuję na twarzy, jaki, jaki upał. No, jeszcze gorącą herbatę piję to. A to tak lubię z miętą. <laughs> Upał, gorącą herbatę. Z miętą i z cytryną. I gdy inni obok nas i, buduj, i są, i budujemy razem, i powstaje zadowolenie, to czuję się spełniona. Także dziękuję, kochana, za to pytanie. Było i rewelacyjne, i rewolucyjne. <laughs> Tak spojrzałam na to moje życie i pomyślałam, wow, kiedy przychodzi spełnienie? Gdy pomagamy innym, gdy możemy pomóc sobie, gdy budujemy relację, która daje nam to spełnienie. Bo cóż człowiek sam jest wart? Tak niewiele. A jednocześnie bardzo dużo, ale jesteśmy dla innych. Przyszliśmy na ten świat, może powiem o sobie, przyszłam na ten świat, by pomagać innym. Chociaż ta pomoc, posłuchajcie, jest dla każdego inna, bo czasem postawienie granicy to też jest pomoc, bo musi przyjść przetrzeźwienie. Także spełnienie w tym świecie jest istotne. Wow. Kochani, bajka to była bajka o spełnieniu, to była, to było życiowe spełnienie, to była opowieść o tym, jak spełniamy się w naszym życiu. A jeśli chodzi o bajkę, to tylko przypomina mi się opowieść mojego taty, dawno to było temu, posłuchajcie. Jak opowiedział o swoim koledze, który, no posłuchajcie, wiele, wiele, wiele lat temu, jak był zamożny i miał dużo, miał wszystko, wydawałoby się, no tak powiem, do dzisiejszego tematu był spełniony, ale miał jeden taki mały minusik, bardzo lubił hazard i grał w karty na pieniądze. I gdy pewnego dnia uśmiechnęło się do niego szczęście i wygrał, po prostu tak mu poszło, że jeszcze wygrał, nie to jeszcze miał, to wygrał tam bardzo dużo. I już prawie odchodzi od stołu, a ktoś mówi, a może jak już tak to wszystko wygrałeś, to postawisz na jedną kartę wszystko. Znaczy tak wiele wygrałeś, a to czy postawisz na jedną kartę wszystko?
I on się wrócił do tego stolika i powiedział tak, stawiam wszystko. I postawił i przegrał. I jak to mój tata powiedział, zacytuję, i został dziadem. I mówi, że on go spotkał po wielu, wielu latach i ten krok, który wykonał, tą decyzję, którą wtedy podjął, już tak została do końca życia. Został w tej decyzji. Może <clears throat> było to tak, że te pieniądze były takie, jakie były. I może to nie było jego spełnienie czy przeznaczenie. A gdy podjął i zrobił ten ostatni krok, podjął decyzję bardzo konkretną i został z tym, czym został, to czy to było spełnienie? Taki, wiecie, bo zobaczcie, taki, no bo to tak jest, że przyszedł mi taki temat. Przy okazji jednego przyszedł mi drugi. Ale to już każdy sobie z nas odpowie sam. <laughs> Ewentualnie, kochani, bardzo proszę podzielić się w komentarzach. To nie, nie, to nie znaczy, że to taka zostawiam lekcję i taką nie do odrobienia. Tak, dzielimy się, bo ja bardzo lubię czytać. <laughs> Bardzo lubię, jak się dzielicie też ze mną. No stąd posłuchajcie ten temat dzisiejszego nagrania. Kochani, dwudziesta pierwsza czterdzieści osiem, piątek, dwudziestego drugiego lipca. Dzisiaj jest w miejscowości Sucha koło Pionek. Był odpust, bo tam w ołtarzu jest obraz Marii Magdaleny. Także dwudziestego drugiego lipca, taka data, a to jest, była parafia mojej mamy. To tak gdzieś tam w pamięci mi ten dwudziestego drugiego lipca został. Kochani, spokojnej nocy. Do jutra. Ale gorąco u nas dzisiaj było. To znaczy trzydzieści sześć nie, ale takie trzydzieści trzy to było spokojnie. A, do zobaczenia, do jutra.